Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Najświętsza Maryja Panna. Bratkowie, czasy ostateczne będą się uodzwierciedlać brakiem wiary i ohydą spustoszenia. Przecież są ludzie, którzy nie powinni dopuszczać do tego, by miejsca święte były bezczeszczone. Dopuszcza się to dlatego, bo wśród naszej hierarchii i kapłanów jest brak wiary. Pan Jezus powiedział, czy Syn Człowieczy, gdy przyjdzie, znajdzie wiarę? Oczywiście, że znajdzie, bo inaczej Kościół przestałby istnieć. A niewielu się ostanie, bramy piekielne go nie przemogą. Tak trudno będzie ją odnaleźć, wiarę w Kościele, wśród hierarchii, kapłanów i wiernych. Jak ciężki los czeka tych, co zniekształcają Ewangelię Pana naszego Jezusa Chrystusa, a zniekształcają ją na swoją zgubę i tych, którzy za nimi idą. Te słowa są dziś tak bardzo aktualne. Ani Pan Jezus, ani apostołowie nie kazali czcić bóstw pogańskich. Bóg postawił na samym początku dziesięciu przykazań, na pierwszym miejscu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. Psalm dziewięćdziesiąty piąty wyraźnie o tym mówi. Wszyscy bogowie pogańscy to demony. Bóg nie chce, byśmy czcili demonów czy Pachamamy. Bez wiary w słowo wcielone człowiek nie wie, co czyni. Dlatego Pan Jezus modlił się na krzyżu: Ojcze, odpuść im, bo nie wiedzą, co czynią. Dlatego słowo wcielone, wiarę dziś się krzyżuje, a ci, którzy to robią, wiary nie mają. Za takimi nie można kroczyć, ani ich słuchać, a przede wszystkim nie wolno im wierzyć, gdyż oni wiary nie mają w naszego Zbawiciela. Gdyby wiara była obecna na najwyższych szczeblach naszej hierarchii, to nie czczono by Pachamamy i nie wprowadzano by jakichś wizerunków do kościoła, gdzie jego centrum jest na Watykanie. Nie stawiano by jej przed tabernakulum w kościele i noszono z radością na barkach przez naszych hierarchów na czele z Bergoglio. Pan Jezus i bóstwo pogańskie ma ze sobą tyle wspólnego, co światło z ciemnością, brud z czystością, prawda i fałsz. Tu trzeba nam wybierać Bóg albo nic.
Nie ma kompromisu i tolerancji na pogańskich demonów. Wystarczy, że ktoś nie działa na rzecz Królestwa Niebieskiego, a przeciw niemu jest, a co dopiero występuje w tak bezpośredni sposób przeciwko pierwszemu przykazaniu. Nie będziesz miał bogów cudzych przede mną. A w innym miejscu Bóg powiedział: nie będziesz szedł za bogami innych narodów. Jeśli ktoś próbuje zniekształcać to przykazanie w jakikolwiek sposób, to cała nasza wiara legnie w gruzach. A u wielu naszych hierarchów, kapłanów i wiernych faktycznie legła w gruzach. Trzeba mocno trzymać się Ewangelii, a cokolwiek byście chcieli do niej dodać, na przykład zrównać ją z Pachamamą czy z jakimiś innymi nurtami odstępczymi od jedynego Kościoła Chrystusa, jak na przykład luteranie, kalwiniści, protestanci czy zielonoświątkowcy, muzułmanie czy judaizm, albo zrównać ją z fałszywym światowym braterstwem bez Króla Pokoju Jezusa Chrystusa, to odpowiedź jest smutna. Czy tacy ludzie, co znają słowa o zwiastowaniu innej Ewangelii, nie boją się skutku przekleństwa? Chyba nie, gdyż nie mają wiary. Dzisiejsze czasy, jakie mamy, to ciemna noc pogaństwa, zalegająca miejsca święte, to godzina ciemności Kościoła, a Pismo musi się wypełnić. Kościół przechodzi mękę na drodze krzyżowej, a niewielu się ostanie. Wielu zwątpi, utraci wiarę, pójdzie w jakieś nurty judeo-protestanckie, zielonoświątkowe czy pogańskie, które zaległy się w naszych świątyniach i będą wielbić samych siebie, gdyż będą puści w środku bez wiary. Będą chcieli tę pustkę czymś wypełnić, hałasem, zabawą albo jakimiś nowinkami z zachodu. W tej godzinie, gdy Pan Jezus stoi przed Piłatem, wielu go opuści. Wybierze Barabasza, złodzieja, mordercę i rozpustnika. Dziś w naszym rządzie i pośród naszej hierarchii i wiernych słychać większość tych głosów. Uwolnić Barabasza! My nie mamy króla poza Cezara, a krew jego na nas i na nasze dzieci. I tak dzisiejsi współcześni Cezarowie wolą swoje prawo niż Boga, które je dla człowieka stworzył. W czasie lotu z Afryki Bergoglio wskazał, że wszyscy musimy być posłuszni O N Z A niedawno O N Z ogłosił prawo do aborcji jako niezbywalne prawo każdego człowieka. Zauważmy jednak, że Bergoglio nie odwołał się od tego zakazu posłuszeństwa władzy O N Z, która sprzeciwia się przykazaniom Bożym. Kto innym gotuje tu na ziemi piekło, ten nie uniknie go na wieki. Dla wielu katolików takim piekłem duchowym jest przymuszanie ich do przyjmowania komunii na stojąco. Lepiej jest dla tych, co giną z rąk ludzkich, bo mogą pokładać nadzieję w Bogu, że przez Niego zostaną wskrzeszeni do życia. Lecz ci, co pokładają nadzieję w prawie, jakie zaoferował im świat z wielkich lóż z dyrektywami siedziby Antychrysta, niech nie liczy na zbawienie. Polska powinna wyjść z tej siedziby Unii, gdyż non-stop będzie się na niej wymuszać świństwa do wdrążania do narodu, które sprzeciwiają się przykazaniom Bożym. Święty Piotr powiada, jeśli sprawiedliwy z trudem osiągnie zbawienie, to jaki los czeka bezbożników? Na przykład tych, co zniekształcają Ewangelię Chrystusa, różne nurty, które przyjęli interpretację swoich założycieli niż Kościoła katolickiego. A cóż powiedzieć o tych, co czczą innych bożków, bóstwa i stawiają je w świątyni Pana Jezusa, w Jego Kościele na równi z Bogiem Ojcem. Kto wniósł z uwielbieniem demona Pachamamy na Watykan? Wnosili ją z uwielbieniem na czele Bergoglio, który miał strzec tego, co nie strzeże. Pachamama i jej czerwonokrwiste łono. Czy to nie czasem Matka Ziemia? Demon karmiący się aborcją pod ochroną O N Z, która nie ma nic wspólnego z prawem Bożym. Może dojść do tego, że wkrótce, że będą nas zamykać z powodu nieprzyjmowania praw O N Z, samego demona, którego jak widać popierają najwyższe władze hierarchii na czele z biskupem Rzymu na Watykanie. Kościół jest w połowie drogi krzyżowej. Franciszek wyparł się Boga i podpisał pakt z Cezarami tego świata, z królestwem podpisał braterstwo w Abu Zabi, bez Króla Pokoju Jezusa Chrystusa. Przyjął wszystkie sprzeczności przeciw przykazaniom Bożym, gdyż powiedział, że mamy być posłuszni dyrektywom O N Z. Jest sprzeczne przykazaniom Bożym.
Kult innych bożków, demonów, pod przykrywką imienia Bożego będą grać na naiwności ludzkich serc. Dzień święty zamienią na pracę w niedzielę i rozrywkę. Dzieci będą tak zdemoralizowane przez ich prawa, że będzie widać brak szacunku do rodziców. Aborcja, eutanazja, a przede wszystkim zabicie Ducha Bożego w sercach ludzkich. Pornografia w internecie, w smartfonach, książkach, na wystawach, gdzie tylko możliwe, by pobudzić ludzkie zmysły do upadku moralnego. Okradanie ludzi przez stworzenie systemu zwiększającego podatki, czynsze, które desperacko pobudzą biedne ludzi do kradzieży. Będą kłamać przeciw narodowi, by do końca go ograbić z godności człowieczeństwa i upodlić do stanu zwierzęcia. Nałóg pożądania stanie się tak silny, że nie będą zważać na małżeństwa, byleby tylko zaspokoić swoje żądze. Będą mnożyć się rozwody i kolejne związki, a prawo będzie im sprzyjać do grabieży połowę mienia małżeńskiego w drugich związkach. Te demoniczne prawo antychrysta wychodzi dziś z Unii zła, które poparł sam Bergoglio. Czyżby zaczął się czas czasów trzy i pół roku, a może się do niego przybliżył? Można stracić życie, ale zyskać wieczne, ukrywając się w sercu Maryi, bo to jest najbezpieczniejsze miejsce, gdzie żaden demon nie ma wstępu. Dostali klucze poznania, sami nie wchodzą i innych nie wprowadzają. Czy oni wierzą, czy tylko w błąd wprowadzają dla nędznego zysku? Jak i na tamtych przyszła zagłada z góry, tak i na tych przyjdzie w podobny sposób, a przeżyją tylko ci, co ukryją się w sercu Matki. A kto ją odrzuci, niech nie liczy na zbawienie. Powiem to następnym razem. A teraz odpowiedzcie sobie na pytanie, za czyjego pontyfikatu zamyka się zakony, pali i sprzedaje kościoły, daje się zezwolenie na rozwody i wstępowanie w drugie związki? Kto kłania się demonom i wprowadza je do centrum na Watykanie? Kto podpisuje pakt braterstwa z innowiercami? Kto każe poddać się dyrektywom O N Z, które sprzeciwiają się prawom Bożym i wydaje orzeczenia na zgodę na śmierć niewinnych? Kto kłania się przed władcami tego świata, tylko nie przed Najświętszym Sakramentem?
Kto kazał przyjmować emigrantów, przez których zostały sprofanowane cmentarze i kościoły? Kto doprowadził do tego, że prawie cały świat utracił wiarę? Kto toleruje figurę Molocha, który stoi w Koloseum na miejscu, gdzie mordowano chrześcijan? Kto doprowadzi do tego, że Najświętsza Ofiara stanie się tylko ucztą bez konsekracji? Będzie trwała tylko w skróconej wersji do miejsca umoczenia kawałka chleba wina przez Judasza, który potem szybko wyszedł i nie wziął udziału w konsekracji. Kto wyniósł Paczamamę do godności większej na Watykanie od Maryi i nosił ją z tak wielką chlubą po bazylice świętego Piotra? Kto ma rozum, niech rozumie. Bratkowie, niech wam Pan Bóg błogosławi, a Matka Boża prowadzi drogami Syna, do Syna. I zawierzajcie się Matce Bożej, bo idą ciężkie czasy.